Cześć, witajcie w kolejnym dniu o poranku. Ja jestem na spacerze z psem. Sypie coś dziwnego tutaj z nieba i mam dylemat, czym udać się dzisiaj do pracy. Autobus, zielonek, chciałbym na rowerze. Więc rozkminiam za przeciw. Jest chłodno, ale nie marznie. Ogólnie się troszkę zabieliło, więc muszę to przemyśleć i zobaczymy, co dalej. I to się nazywa pogoda pod psem. Podpindala do domu, aż się kurzy. Nie chce jej się chodzić. To co ty się dziwisz, że tobie się też nie chce? No sypie. Tego to mi się nawet nie chce odśnieżać, bo nie mam czym. Więc pozostaje rower. Ja nie wiem, czy to jest choroba, czy to jest mądre, co robię, ale mi się podoba. Ja właściwie dojeżdżam do pracy i osobiście wolę bardziej jeździć podczas padania śniegu niż deszczu. Te ubrania jednak mniej przemakają, chociaż moje gacie trochę wyglądają, jakbym się zlał. No minusem jest to, że te płatki do oczu lecą, no ale do przeżycia. Po takim porannym rozruchu, rześkim, gwarantuję Ci, że nie potrzebujesz kawy do rozruchu. Miłego dnia!